Cały dzień, całą noc, cały dzień, całą noc. Gdy przyjechałam do Parzymiechów, poznałam DJ-a Janka. Już wtedy pomyślałam, co jebie tak. Cały dzień, całą noc, cały dzień, całą noc. Miał Forda Fiesta, macał me krocze i był to DJ. Wciąż czułam, że coś jebało. Kiedy ściągnęłam mu gacie, to wszystko zrozumiałam. Janek, umyj se lulotka, jebie ci ptak. Janek, umyj se lulotka, jebie ci ptak. Janek, umyj se lulotka, jebie ci ptak.
Bre, bre, bre. Ta, ta. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Gdy piszę życiówkę, to nie kłamię, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Gdy piszę życiówkę, to nie kłamię, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Umiem zjebać wszystko i na zgliszczach od początku zbudować nowy dom. To kilka nowych wątków. W muzyce być w porządku, nigdy nie zawiodłem ziomków. Za dobry powiedziałem, dedykowane mym ludziom ten balet. Ja się wcale nie chwalę, co miałem, oddałem. Od siebie to też malec, to twórczo się wpisuje na stałe w tę kabałę. Oto nowy dżojek, jak Yves Saint Laurent na najwyższym poziomie. To rapowy gnojek powie, warsztat unika.